Kickmatic Stejcz. Z tego hajsu nie widzą, zero dystansu i migot marzeń ten. Huk w tle, wynieś to na karku, mimo że nie wierzyli, mam to w sobie. Jestem fenomenem i zamknij mordę, już czas. Mam predyspozycję, a po hajs ich pogoń sprzed lat przerwał kurwa w firmie staż. Ambicje widzą mnie Vegas, kurwa mać. Z tamtych co drugi się wkurwia laps, bo nie widzi jutra tak jak ja. Mam tu plan i przyszłość dziś. Nie jestem z tych, co mają czas na wszystko i daję gwarancję ci, że ekspert stoi tu od techniki, by zaznaczyć swój ekspresjonizm znów. Lecę ponad, niosę w słowach emocje, reszta boi się poza wyjść i reagować na bodźce. My, ty, skończyłeś, idę, pierdolenie, że jesteś taki sam i że też zasłużyłeś, żyję tak od lat. W miejscu tam, gdzie od ponad pół dekady daję vibe i treść. O, ta, to jest tak. 7-1 Sound Studio. Dziś wierzę w siebie jak nigdy wcześniej tu. Spełniam plany, idę przed siebie, ból, który mijałem przez lata na drodze. Twój hałas i dłonie są moje, moje. Kolejne plany i nowe cele w chuj. Co rok w rok się zmieniają. Znów czuję zapach sukcesu, trochę twój oddech i usta są moje, moje. Dziś wierzę w siebie jak nigdy wcześniej tu. Spełniam plany, idę przed siebie, ból, który mijałem przez lata na drodze. Twój hałas i dłonie są moje, moje. Kolejne plany i nowe cele w chuj. Co rok w rok się zmieniają. Znów czuję zapach sukcesu, trochę twój oddech i usta są moje. Dziś wierzę w siebie jak nigdy wcześniej tu. Spełniam plany, idę przed siebie, ból, który mijałem przez lata na drodze. Twój hałas i dłonie są moje, moje. Kolejne plany i nowe cele w chuj. Co rok w rok się zmieniają. Znów czuję zapach sukcesu, trochę twój oddech i usta są moje, moje. Dziś wierzę w siebie jak nigdy wcześniej tu. Spełniam plany, idę przed siebie, ból, który mijałem przez lata na drodze. Twój hałas i dłonie są moje, moje. Kolejne plany i nowe cele w chuj. Co rok w rok się zmieniają. Znów czuję zapach sukcesu, trochę twój oddech i usta są moje, moje.